Helena Bławatska, tajemnicza i potężna postać, stała się jedną z najbardziej intrygujących i wpływowych umysłów XIX wieku. Urodzona w 1841 roku w epoce wiktoriańskiej, kwestionowała normy społeczne i kulturowe, podróżując po duchowych kulturach całego świata. Jako założycielka Towarzystwa Teozoficznego poświęciła swoje życie rozplątaniu zawiłości wszechświata i odkrywaniu ukrytych prawd ludzkiego doświadczenia. Jej wkład w teozofię jest nieoceniony, gdyż uwypukliła starożytną wiedzę ezoteryczną i mistyczną, budując pomosty między duchowością wschodu i zachodu. Zagłębiając się w jej ostatnie proroctwa, odkrywamy nie tylko mistyczne dziedzictwo, które pozostawiła, ale także sugestywne wizje dotyczące przyszłości duchowej ludzkości. W tym filmie zagłębimy się w przepowiednie Blavatsky, badając, jak jej słowa rezonują przez lata i przyciągają uwagę poszukiwaczy duchowych aż do dziś. Wpływ tych objawień na jej uczniów był głęboki, mieszając ostrzeżenie z nadzieją, przekazując mroczne wizje przyszłości pełnej postępu technologicznego, ale także głębokiego głodu duchowego, ostrzegała przed niebezpieczeństwami wynikającymi z oddalenia się od samopoznania i bezmyślnego przyjmowania fałszywych doktryn duchowych. Jednak pomiędzy tymi przewidywaniami wyzwań i zamieszek Blavatsky przekazała też przesłania odnowy i transcendencji, wyobrażając sobie odrodzenie nowej świadomości duchowej, która miała przywrócić równowagę w historii ludzkości. Przeanalizujemy ostrzeżenia i wizje Blavatsky w kontekście współczesności, podkreślając trwałą wartość jej słów w świecie nieustannie zmagającym się z nierównowagą pomiędzy postępem technologicznym a rozwojem duchowym. W miarę jak postępujemy, zachęcamy naszych widzów do refleksji nad znaczeniem tych przepowiedni dla ich własnego życia oraz świata wokół nich. Niech te refleksje zainspirują głębsze poszukiwanie prawdy i oświecenia, przekształcając mistyczne koncepcje w znaczące działania, które zachowają światło wiedzy duchowej w cieniu nowoczesnego sceptycyzmu. Nawet gdy osłabione ciało sygnalizowało zbliżający się koniec, jej umysł pozostawał ostry, prowadząc głębokie dyskusje i refleksje z otaczającymi ją ludźmi. Była zanurzona w aurze tajemnicy, a jej codzienne doświadczenia były przepełnione przebłyskami tego, co nazywała drugą stroną. Otaczający ją zwolennicy obserwowali kobietę, świadomi, że stoi na krawędzi przemiany, czekając w milczeniu na coś większego niż samo życie. W najbardziej wrażliwych momentach swojej ziemskiej podróży Blavatsky stała się symbolem duchowej odporności. Jej zdecydowana i niewzruszona postawa wobec fizycznego upadku była dla wielu dowodem na jej wyższe połączenie z nieznanymi wymiarami. Jej spokój przeczył oczekiwaniom, sugerując, że rozumiała, a w pewnym sensie akceptowała nieunikniony proces przejścia. Mówiła o nadchodzącej zmianie nie z lękiem, ale z ciekawością kogoś, kto już dostrzega kolejny krok duchowej ewolucji. Otaczający ją ludzie chwytali fragmenty jej mądrości, przesiąknięte wizją kogoś, kto przekracza ludzkie ograniczenia. Ta intensywność przejawiała się w jej podejściach i rozmowach z tymi, którzy szukali jej rady, wzmacniając jej rolę wizjonerki. W cierpieniu dostrzegała okazję do pogłębienia zrozumienia ludzkiego losu i znalezienia sensu pośród chaosu materialnego świata. Jej zwolennicy, przyciągnięci jej magnetyczną energią, zauważyli, że nie tylko obserwowała koniec życia, ale przeczuwała początek głębszego zrozumienia cyklu istnienia i transcendencji. Dla wielu ten ostatni etap jej życia był potwierdzeniem tego, co Blavatsky zawsze głosiła. Ciało to jedynie naczynie, a dusza jest prawdziwą istotą. Mówiła z jasnością i szczerością, które przekraczały jej fizyczną kruchość, jakby każde słowo było iskrą prawdy rozświetlającą nadciągającą ciemność. Jej słowa nie były jedynie zwykłymi refleksjami, niosły ciężar pożegnania i obietnicy, uznania, że nawet w obliczu śmierci są lekcje do odkrycia. Ci, którzy byli jej najbliżsi, zauważyli, że mieli do czynienia z kimś, kto już zaczął przekraczać granice między życiem a tym, co nadchodzi. Jej zdolność do pozostania w kontakcie, nawet gdy wszystko zdawało się rozpadać, inspirowała tych wokół do poszukiwania głębszego sensu w codziennych trudnościach. W obliczu fizycznej kruchości jego obecność stawała się kotwicą nadziei, sugerując, że zwiastuny zmiany przypominają nam, iż prawdziwa istota ludzka tkwi w zdolności do transcendencji i odnajdywania światła, nawet w obliczu nieznanego. W ostatnich chwilach swojego życia Blavatsky zwołała swoich uczniów na ostatnie, ważne spotkanie, podczas którego ujawniła ponurą wizję przyszłości ludzkości. Mówiła o cyklu ciemności, który miał nadejść, naznaczony głęboką nierównowagą między postępem technologicznym a duchową pustką. Ta przepowiednia trudnych czasów odbiła się echem wśród jej zwolenników, pozostawiając niezatarte piętno na teozoficznym podejściu. Podczas gdy technologia gwałtownie się rozwija, oferując komfort i łączność, Blavatsky ostrzegła przed utratą duchowego ogniwa, co według niej było kluczowe dla prawdziwej ewolucji ludzkości. Kontrast między postępem materialnym a stagnacją duchową jawi się jako potężne wyzwanie wymagające refleksji i działania od wszystkich, którzy poszukują drogi światła. Postęp nauki i technologii, choć w wielu aspektach niezwykle korzystny, przyniósł oddalenie od duchowości, co dla Bławatskiej oznaczało początek tego mrocznego cyklu. Nowoczesna technologia z obietnicami ułatwienia życia niesie ryzyko zaciemnienia wewnętrznych poszukiwań, odciągając uwagę od cenionej przez nią mądrości przodków. Zatłoczone centra handlowe i tętniące życiem media społecznościowe tworzą iluzję połączenia, ale często zostawiają głęboką pustkę, Echo prorockiego ostrzeżenia Bławatskiej. W obliczu duchowej pustki pośród technologicznej lawiny wyraźnie widać pilną potrzebę ponownego odkrycia i odzyskania naszej wewnętrznej przestrzeni, skarbu, który zawsze uważała za prawdziwy fundament harmonijnego świata. Blavatsky, dzięki swojemu przenikliwemu spojrzeniu, przyciągała i niepokoiła swoich uczniów, mówiąc o wielkiej bitwie, którą ludzkość będzie musiała stoczyć. Bitwie między powierzchownością a duchową głębią. Dla niej prawdziwy postęp polega nie tylko na poprawie naszego życia fizycznego, ale także na podniesieniu ducha. Zgodnie z jej poglądami, postęp technologiczny powinien iść w parze z odpowiednim duchowym przebudzeniem, aby uniknąć tej ery ciemności, którą przeczuwała. Brak tego równowagi wskazuje na niezauważone niebezpieczeństwo, zaprasza do introspekcji, gdzie osobista i zbiorowa refleksja jest kluczowa, by poruszać się po skomplikowanym terenie, jaki niesie współczesność. Ta przepowiednia Blavatsky o mrocznym cyklu ludzkości to pilne wezwanie do nowoczesnych poszukiwaczy, by zapytali siebie, co naprawdę liczy się na ich życiowej drodze. Innowacje technologiczne mogą być postrzegane jako obosieczne miecze, zdolne do uzdrawiania i ranienia. Oferują klucz do głębszego zrozumienia wszechświata, ale mogą także oślepić nas na istotną rzeczywistość, której zawsze broniła. Duchowa pustka, którą przewidziała, wymaga odpowiedzi bardziej refleksyjnej niż kiedykolwiek wcześniej. Przypomina nam, że prawdziwa siła nie leży w tym, co posiadamy materialnie, ale w tym, co rozwijamy duchowo, w naszej dążności do odnalezienia sensu i prawdziwego celu. W swoich ostatnich słowach dotyczących tego mrocznego cyklu Blavatsky jasno stwierdziła, że światło można znaleźć nawet w najciemniejszych czasach, ale to od każdego z nas zależy, by je rozpalić wewnątrz siebie. Oświecenie duchowe, nauczała, nie jest po prostu celem, ale ciągłą podróżą, poszukiwaniem równowagi między osiągnięciami materialnymi a duchową pełnią. W centrum tych dążeń leży obietnica przemiany, która, jeśli zostanie przyjęta, może prowadzić do nowej epoki. Rozmyślając nad tymi słowami, wezwanie Blavatsky pozostaje równie potężne jak zawsze, zachęcając każdą duszę do nie tylko przetrwania tego cyklu ciemności, ale także do jego przekroczenia, tworząc świetlistą ścieżkę dla przyszłych pokoleń. W ostatnich dniach swojego życia Helena Blavatsky ostrzegała przed wzrostem liczby fałszywych przewodników duchowych, którzy na celu mieliby odciąganie mas od prawdziwej drogi poznania siebie. Ci mistrzowie, używając pięknych słów i obietnic bez pokrycia, służą bardziej ciemności niż światłu, głosząc zniekształcone i uproszczone mądrości, prowadząc zwolenników daleko od uniwersalnej prawdy. Szokujące jest, jak bardzo jej ostrzeżenia są wciąż aktualne we współczesnym świecie, gdzie niekończące się szeregi guru i nowoczesnych liderów duchowych często mają ukryte cele, zazwyczaj nastawione na zysk, a nie na prawdziwe oświecenie. Ludzie w swym dążeniu do celu i więzi stają się łatwymi ofiarami dla tych liderów, którzy raczej wprowadzają zamęt niż wyjaśniają. Wpływ, jaki te postaci mają na współczesny ruch duchowy, jest głęboki i niepokojący. Osłabiają one prawdziwy potencjał tradycji duchowych, przekształcając starożytne i głębokie nauki w powierzchowne formuły samopomocy, obiecując cudowne rezultaty. Ta deformacja prawd, sięgająca poza sferę duchową, dąży do podkopania prawdziwej esencji, która łączy nas z naszym najgłębszym ja oraz innymi na bardziej kolektywnym poziomie. Gdy ci fałszywi prorocy przyciągają więcej zwolenników, promują kulturę duchowej płytkości, która zamiast leczyć, jedynie chwilowo zaspokaja duchowe pragnienie. Duchowe prawdy nie potrzebują wielkiego rozgłosu ani licznych zwolenników, przemawiają bezpośrednio do serca, rezonując prostotą i jasnością. Prawdziwa ścieżka duchowa jest wymagająca i często nieintuicyjna, ale jej owoce są trwałe i głębokie, oferując rozwój osobisty i zbiorowy. Oddzielenie ziarna od plew wymaga intuicji, nauki oraz ciągłego zaufania do siebie, z dala od blichtru i złudzeń sprzedawanych za wysoką cenę. W ten sposób w świecie pełnym głosów zabiegających o naszą uwagę należy pamiętać o ostrzeżeniu Blavatsky przed mistrzami związanymi z cieniami. Trzymanie umysłu czystego i serca w zgodzie z naszą intuicją może pomóc nam w nawigacji przez ten labirynt. Szukanie szczerości na ścieżce duchowej jest nie tylko hołdem dla ostrzeżeń Blavatsky, ale także zachowaniem czystej esencji autentycznych tradycji duchowych. W końcu w tym morzu fałszu prawda nadal jaśnieje, a to od nas zależy, aby ją znaleźć i chronić, zapewniając, że światło mądrości oświeca nasze drogi, nawet w najciemniejszych godzinach. Obecnie jej słowa brzmią z niepokojącą dokładnością, gdyż żyjemy w czasie, kiedy informacja krąży w bezprecedensowych ilościach, lecz często pozbawiona jest autentyczności. Ośmieszanie nauk ezoterycznych i niepohamowany pościg za natychmiastową gratyfikacją zastąpiły głęboką podróż ku samopoznaniu. Korupcja prawdy i oddalenie mas od ich duchowej istoty tworzą żyzny grunt dla chaosu i nieporządku w miarę jak granica między rzeczywistością a iluzją coraz bardziej się zaciera. Zdolność do odróżnienia autentyczności od fałszu zanika, gdy hałas narasta, oddalając ludzkość od nauk, które mogłyby przypomnieć o prawdziwej drodze do duchowego rozwoju. Wizja Blavatsky dotycząca tego upadku była nie tylko krytyką przyszłości, ale wezwaniem do działania, wymogiem poszukiwania więcej, nawet w obliczu zamętu.
To właśnie w ciemności poszukiwanie światła nabiera intensywności, a w zamęcie potrzeba jasności staje się pilniejsza. Blavatsky rozumiała, że w każdym cyklu upadku tkwi potencjał odrodzenia, o ile iskra prawdziwej wiedzy nie zgaśnie. Współczesne wyzwanie polega na odzyskaniu istoty dawnych mądrości, przesiewając hałas, by usłyszeć głos wskazujący drogę ponad chaosem. Czasy niepewności podkreślają znaczenie niezachwianej prawdy, która przerasta modne chwile i przemijające trendy. Nawet w obliczu niedowierzania, nauki Blavatsky oferują mapę do poruszania się wśród chaosu i odnalezienia autentycznej ścieżki do oświecenia. Ta podróż, często samotna, wymaga odwagi i determinacji, by stawić czoła szyderstwom i wątpliwościom, a mimo to iść dalej. Dlatego, w zgodzie z jej ostatnią przepowiednią, to ci, którzy niosą pochodnie prawdy, nawet gdy cienie próbują ją zdominować, stają się strażnikami ponadczasowej mądrości w dobie narastającego chaosu. W wirze nowoczesności, gdzie postęp technologiczny często przyćmiewa introspekcję, te dusze wznosiłyby się jako latarnie mądrości i współczucia. Nie byłyby zdefiniowane przez rasę, kulturę czy narodowość, ale przez głęboką empatię i wrodzone zrozumienie wzajemnych powiązań pomiędzy wszystkimi istotami. Ta nowa rasa miałaby za zadanie zrównoważyć materialne z duchowym, przerywając kajdany powierzchowności, które rządzą wieloma aspektami współczesnego życia, aby przywrócić harmonię między ludzkością a kosmosem. Współczesne ruchy duchowe, często lekceważone w tradycyjnych kręgach, oferują wskazówki dotyczące tej nowej świadomości. Społeczności promujące medytację, mindfulness, zrównoważony rozwój i życie w harmonii z naturą są przejawami tej duchowej awangardy w akcji. Ich praktyki i filozofie odzwierciedlają pragnienie autentycznego i pełnego sensu życia, w którym rozwój osobisty i zbiorowy nie jest mierzalny w kategoriach materialnych, lecz przez głębię relacji i jakość doświadczeń duchowych. Zaawansowane technologie i szybkość przepływu informacji tworzą środowisko bogate w potencjał, ale też pełne hałasu, co utrudnia odnalezienie i utrzymanie autentycznej ścieżki duchowej. Nowa rasa świadomości zmierzy się ze sceptycyzmem i mylącymi wpływami, które starają się odwrócić uwagę od wewnętrznych poszukiwań. W tak spolaryzowanym i niespokojnym świecie Twój wkład będzie kluczowy, by utrzymać przy życiu światło starożytnej wiedzy, przystosowując je do potrzeb i wyzwań współczesności. To na nich spoczywa odpowiedzialność za edukację, inspirowanie i prowadzenie ludzkości ścieżką mądrości i uniwersalnej miłości, którą Bławatska wyjątkowo ceniła. Każdy krok w kierunku ponownego połączenia z boską istotą obiecuje rozpoczęcie ery większej jasności duchowej i wspólnego celu, gdzie nowa rasa świadomości będzie mogła rozkwitać w pełni, realizując przepowiednie Bławatskiej i umacniając jej dziedzictwo dla przyszłych pokoleń. Pojęcie strażnika progu jest jednym z najgłębszych i najbardziej złożonych wizji w teozofii, wyzwaniem dla naszego zrozumienia duchowego postępu. Ta istota symbolizuje wewnętrzne bariery, z jakimi wszyscy się mierzymy, kiedy wyruszamy w podróż do samopoznania i transformacji. Strażnik progu, reprezentując nasze najgłębsze lęki, nagromadzone poczucie winy i podświadome opory, pojawia się jako próba, test dla tych, którzy odważą się przekroczyć granice znanego w stronę nowej świadomości. Zmierzenie się z nim wymaga odwagi, ponieważ zmusza nas do konfrontacji nie tylko z tym, co w nas najciemniejsze i niedoskonałe, ale także do zaakceptowania wrażliwości jako części duchowego wzrostu. W tym wewnętrznym starciu ci, którzy szukają prawdy, są zaproszeni do głębokiej refleksji nad swoimi ścieżkami i motywacjami. Ostrzega nas o znaczeniu integralności i osobistej prawdy, podkreślając, że każdy autentyczny postęp wymaga równowagi między stawianiem czoła wewnętrznym wyzwaniom, a niezachwianym zaangażowaniem w poszukiwanie światła. Przejście przez ten próg oznacza zaakceptowanie, że ciemność jest częścią podróży, ale nie jej ostatecznym celem. Ci, którzy mają determinację, aby stawić czoła temu wyzwaniu, wychodzą z niego silniejsi i bardziej świadomi swojego prawdziwego celu. Wielu opowiada, że w takich chwilach zostaje odsłonięta szersza i bardziej zintegrowana wizja rzeczywistości, pozwalając im dostrzec więcej niż tylko ilustracje i iluzje, które ich wcześniej ograniczały. Każda nowa wiedza, choćby bardzo znacząca, niesie ze sobą wyzwanie polegające na zintegrowaniu tego nowego zrozumienia w codziennym życiu, co napędza dalszy rozwój osobisty. Wyzwania związane z tą duchową podróżą często są pogłębiane przez presję współczesnego świata, gdzie nieustanne rozpraszacze i intensywne bodźce zewnętrzne konkurują o naszą uwagę i energię. W rzeczywistości zmierzenie się ze strażnikiem progu w obecnym kontekście wymaga znacznie większego wysiłku, aby odłączyć się od zgiełku, pielęgnować introspekcję i wewnętrzną ciszę. W ten sposób nowoczesność z wszystkimi swoimi technologicznymi obietnicami staje się paradoksalnie dodatkową przeszkodą na drodze do rozwoju duchowego, zwiększając znaczenie lekcji, jakie oferuje nam ten strażnik i potrzebę nieustannej uwagi. To właśnie poprzez to starcie, ten taniec z nieznanym, odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy i kim możemy się stać. Wyzwani, by się przełamać, jesteśmy wezwani, by każdy lęk przekształcić w osobistą moc, torując sobie drogę do prawdziwego oświecenia. Stając przed tym progiem z szczerością i odwagą, każdy poszukiwacz nie tylko rozwija się duchowo, ale także przyczynia się do wspólnego podniesienia świadomości ludzkiej, zachowując żywą iskrę prawdziwej mądrości duchowej. To zdanie pełne symboliki zaprasza nas do refleksji nad znaczeniem pielęgnacji i ochrony duchowego dziedzictwa, nawet gdy wszystko wokół wydaje się pogrążone w ciemnościach. W niespokojnym świecie, w którym żyjemy, gdzie dezinformacja i powierzchowność często dominują, ochrona autentycznych nauk duchowych jest aktem oporu i odwagi. Zwolennicy Bławatskiej mierzą się z wyzwaniem podtrzymania tego płomienia, zapewniając, że ukryte prawdy nie zostaną zapomniane ani zniekształcone przez tych, którzy szukają tylko własnych korzyści. Patrząc na współczesną scenę duchową, wyraźnie widać, jak ważne jest podtrzymywanie tej iskry. Nowoczesna era przynosi ogromne postępy, ale także niespotykane wcześniej oderwanie duchowe. Wiele współczesnych nurtów duchowych próbuje wypełnić tę lukę, ale nie wszystkie potrafią uchwycić czystą i przekształcającą esencję, którą Blavatsky głosiła. Jej przesłanie przypomina, że każdy ma istotną rolę w odzyskiwaniu i przekazywaniu mądrości gromadzonej przez wieki, chroniąc ją przed zniekształceniami materialistycznego świata. To wezwanie, by każdy stał się strażnikiem tego ognia, karmionego nieustannym poszukiwaniem prawdy wewnętrznej. Ochrona i przekazywanie tych nauk wymaga zaangażowania i rozeznania. Uczniowie Blavatsky są wezwani do bycia czujnymi strażnikami, upewniając się, że ogień duchowy płonie intensywnie pomimo przeciwnych wiatrów. Troszczenie się o ten płomień oznacza nie tylko ochronę wiedzy ezoterycznej, ale także włączenie jej w nasze codzienne życie, pozwalając, by oświetlała nasze osobiste i zbiorowe cienie. To wezwanie do głębokiego zanurzenia się w samopoznanie i autentyczną praktykę duchową, odrzucając fałszywych nauczycieli i przyjmując prawdziwą mądrość. W czasach zamętu i niepewności płomień symbolizuje nadzieję i pewne prowadzenie, latarnię morską dla tych, którzy szukają sensu i prawdziwego połączenia. Przesłanie Blavatsky nie kończy się na niej. Wręcz przeciwnie, rezonuje i odbija się echem przez pokolenia, znajdując podatny grunt wśród tych, którzy oddają się podtrzymywaniu tego światła. Dla współczesnych zwolenników jest to misja życiowa, nieustanne przypomnienie, że praca duchowa nie powinna ustawać. Każda osoba zaangażowana w to zadanie staje się częścią ciągłej tradycji, gdzie płomień przekazywany jest z pokolenia na pokolenie. To wymaga nie tylko słów, ale także działań odzwierciedlających głębię i powagę duchowej podróży. Oddanie się ochronie tych prawd tworzy fundamenty, które opierają się upływowi czasu, zapewniając, że światło duchowe nie zgaśnie w obecnej epoce. Słowa Bławatskiej brzmią z poczuciem pilności i celowości, przypominając nam o znaczeniu zachowania tego, co prawdziwe i święte. W złożonej sieci współczesnego świata ten płomień jest kotwicą, stanowiąc niezłomne połączenie z dawną wiedzą i obietnicę na przyszłość. Strażnicy tego płomienia mają poważne zadanie upewnić się, że niezależnie od wyzwań, światło duchowe nadal intensywnie świeci, prowadząc tych, którzy poszukują prawdy w swoich osobistych i zbiorowych podróżach. Każdy z nas, podejmując się utrzymania tego płomienia żywym, staje się latarnią nadziei dla świata. Kiedy kończymy naszą podróż po fascynującym dziedzictwie profetycznym Heleny Bławatskiej, nie sposób zaprzeczyć rezonansowi, jaki jej wizje wciąż mają w naszych czasach. Bławatska, ze swoją wyjątkową percepcją i głębokim zrozumieniem duchowego oraz materialnego, pozostawiła nam kompas mądrości, by prowadzić ludzkość przez chwilę niepewności i dezorientacji. Jej przepowiednie o mrocznym cyklu i potencjalnym pojawieniu się fałszywych przewodników są szczególnie istotne w świecie, gdzie zdaje się panować chaos i wątpliwości. Niemniej jednak, zamiast jedynie przepowiadać katastrofy i nieład, Bławatska ofiarowała wizję nadziei, sugerując, że ze zgliszcz starej struktury wyłoni się nowa świadomość, przynosząc erę duchowego oświecenia i głębokiego zrozumienia. W czasach postępu technologicznego i duchowego odłączenia słowa Blavatsky zachęcają nas do poszukiwania prawdy i autentyczności na naszych ścieżkach duchowych, utrzymując płomień nawet w najciemniejszych momentach. Jej ostrzeżenia i wskazówki nie powinny być postrzegane wyłącznie jako prognozy klęsk, lecz jako wezwanie do świadomego działania i rozeznania. W świecie przesyconym informacjami oraz różnorodnymi, zagmatwanymi ścieżkami duchowymi, umiejętność odróżnienia prawdziwych nauk od iluzji jeszcze nigdy nie była tak kluczowa. Blavatsky przypomina nam, że poszukiwanie prawdy jest nieustanne, a każdy z nas ma obowiązek pielęgnować je w swoim życiu i społecznościach. Tak zwane stare dusze, jak przewidywała, mogą być właśnie tymi, które dziś powstają, by kwestionować status quo, dążąc do głębszego połączenia z duchową esencją człowieka oraz nowego sposobu relacji z innymi i z planetą. W końcu, żegnając się z tą eksploracją przepowiedni Blavatsky, jesteśmy zaproszeni, by zajrzeć w lustro swoich własnych żyć i społeczeństwa, w którym żyjemy. Czy jesteśmy gotowi, by usłyszeć wezwanie do introspekcji, przyjąć odpowiedzialność, która wiąże się z duchowym przebudzeniem i zachować płomień starej mądrości? Medytując nad wpływem jej słów na naszą teraźniejszość i przyszłość, powinniśmy pamiętać, że Blavatsky pozostawiła nam nie tylko przepowiednie, ale także misję. Podtrzymując płomień żywy, zapewniamy, że wasze przesłania nadziei i odnowy nie zgasną, ale nadal będą inspirować i oświetlać nowe ścieżki w kierunku świata, gdzie prawda duchowa i postęp ludzki idą w parze. Niech każdy z nas znajdzie siłę i inspirację, by kontynuować tę podróż samoświadomości i przebudzenia, przyczyniając się do budowy lepszej i jaśniejszej przyszłości.